Przedstawiamy Wam Majów. Po hiszpańsku Los Mayas. Nie, nie, nie chodzi o słowo mazias, które znaczy leginsy, tylko wielką cywilizację Ameryki Środkowej. O, właśnie. Majowie byli jedną z trzech największych cywilizacji, które wiele, wiele lat temu zamieszkiwały kontynent nazywany dzisiaj Ameryką. Ze swoją liczącą ponad 3000 lat historią, Majowie byli i nadal są niesamowitą kulturą o wybitnych osiągnięciach naukowych i zapierających dech tajemnicach. Zamieszkiwali tereny, które dziś możemy określić jako południową część Meksyku, Gwatemalę, Belize, wschodni Honduras i północny Salwador. Majowie mieszkali w wielu różnych miastach, państwach, a każde z nich posiadało własnego króla lub, jak ich nazywano, achawa. Wszystkie te miasta miały między innymi tę samą kulturę i religię, handlowały między sobą i uczyły się od siebie nawzajem. Ale tak jak prawdziwe rodzeństwo, biły się ze sobą regularnie. Nigdy nie zjednoczyli się, by stworzyć jedno imperium, tak jak zrobili to Inkowie czy Aztekowie. Historycy dzielą historię Majów na trzy okresy: przedklasyczny, klasyczny i poklasyczny. W tym samym czasie, kiedy Grecy tworzyli swoje polis w Europie, maleńkie wioski Majów zamieniały się w wielkie miasta. Wtedy to właśnie zaczyna się okres przedklasyczny w roku 750 przed naszą erą. Majowie tworzyli wówczas imponujące budowle, takie jak pałace z kamienia, piramidy, a nawet stadion piłkarski. No dobrze, nie tyle stadion piłkarski, co miejsce, w którym grało się w ciężką piłką z kauczuku, którą należało wrzucić do małej obręczy z kamienia zawieszonej nad ziemią. Używali do tego jedynie bioder, kolan i łokci. Zasady zmieniały się lekko w zależności od miasta, a przegrana drużyna była poświęcana w ofierze. Auć. Albo wygrana. Nie wiemy tego. Cywilizacja Majów rozwijała się dalej, aż osiągnęła swój rozkwit w okresie klasycznym. Podczas gdy Rzymianie zajmowali prawie całą Europę, w Ameryce Środkowej populacja Majów wzrosła niewyobrażalnie, podobnie jak jej miasta i budowle. Dzięki rozwojowi sztuki architektonicznej Majowie zaczęli dodawać do swoich budowli kopuły i fałszywe łuki. Doskonałym przykładem ich kunsztu jest świątynia Wielkiego Jaguara. Mierzyła ona 47 metrów wysokości, a więc więcej niż 24 osoby postawione jedna na drugiej.
Majowie mieli zwyczaj konstruować jedne budynki na drugich, a na nich kolejne i kolejne. W ten sposób ich budowle nieprzerwanie rosły i były w środku jak rosyjskie wańki-wstańki. Tworzyli również piękne płaskorzeźby na ścianach swoich budynków, drzwiach czy kolumnach. Najwspanialszy zachowany pałac Majów możemy znaleźć w Palenque, a miał on nawet podziemne akwedukty ze zbiornikami wody pitnej. Albo miasto Tikal z blisko 3,5 tysiącami budowli i tuzinem świątyń. Z drugiej strony w tym czasie rozwinęło się ogromnie rolnictwo poprzez wprowadzenie nowych technik uprawy i konstrukcji nawadniających. Pozwoliło to na znaczące zwiększenie zbiorów, co było konieczne, by wyżywić tak liczną populację. Jednakże około roku 900 ta przeogromna cywilizacja zaczęła zanikać. Naukowcy nie są pewni co do przyczyn. Są hipotezy, że winne temu było przeludnienie, wojny między miastami, wielkie susze lub wyniszczenie pól uprawnych nadmierną eksploatacją. A może tych przyczyn było więcej. To, co wiemy na pewno, to fakt, że te przepiękne miasta zostały opuszczone. Wtedy to zagarnęła je w swoje posiadanie dżungla. Reszta pozostanie tajemnicą na zawsze. Część populacji Majów przeniosła się na północ, gdzie zbudowała nowe miasta i doskonałą sieć dróg. Najbardziej znanym miastem tego okresu jest Chichen Itza, które miało nawet obserwatorium astronomiczne, skąd widać było konstelacje i zjawiska zachodzące w przestrzeni kosmicznej. Tyle, że znów, podobnie jak to się wydarzyło wcześniej, miasto to nagle i tajemniczo wyludniło się. Dzisiaj na kontynencie amerykańskim zamieszkują potomkowie Majów, ale nie mieszkają już w wielkich miastach, tylko w małych, odosobnionych wioskach. Hiszpanom na przykład zajęło aż 200 lat zagarnięcie wszystkich terytoriów zajętych przez potomków Majów. Niektórzy potomkowie tej wielotysięcznej cywilizacji, pełnej sekretów, osiągnięć technologicznych i niesamowitych miast, kultywują tradycje i kulturę Majów po dziś dzień.